Takie patrzenie w przyszłość z ufnością, tak?
Bardzo często rozmawiam z decydentami, właścicielami biznesu, decydentami i zauważam, że coraz więcej ludzi na wysokich szczeblach w biznesie coraz słabiej radzi sobie z własnym życiem. Po prostu ze zdrowiem psychicznym. Żyją w chaosie, nie potrafią sobie radzić z, z codziennością. Z czego to wynika?
No, właśnie z tego wszystkiego, o czym mówiliśmy wcześniej, głównie z tym, że nie radzą sobie ze stresem, który nasila się generalnie, tak? No, z różnych powodów się nasila, prawda? Przyspiesza tempo zmian, prawda? Jest coraz większa niepewność i trudniej planować coś sensownie, prawda? Te otoczenie biznesu też jest jakieś nieobliczalne do końca, no, ogromna odpowiedzialność i tak dalej. No, to są ludzie, którzy po-, pracują pod ogromną presją. Oni muszą, oni muszą się profesjonalnie, tak powiem, serwisować, <laughs> tak? Czy, czy, czyli no, znać wszystkie techniki, które służą temu, żeby jak najczęściej przełączać ten organizm w tryb regeneracji.
Państwo przygotowali taki program osiem O. osiem razy odporność, jeżeli dobrze mówię.
Tak, tak.
Jakie są efekty programów, które Państwo prowadzą?
No to, to, to jest znakomity program. Przepraszam, się tak chwalę, ale my go już testujemy na ludziach od, od piętnastu lat, no i albo więcej nawet, bo ja to jeszcze wcześniej robiłem w laboratorium.
Od długiego czasu.
I, i, i to, no to, to, to jest osiem kompetencji takich, które trzeba w sobie wykształcić, czy też odświeżyć, i, i które służą temu, żeby lepiej, dłużej i z mniejszym kosztem pracować w trudnych warunkach.
Wykształcić. Mhm. To jest chyba dobra inwestycja dla, dla biznesu, żeby...
A to myślę, że tak, no zresztą no, mamy sporo klientów na szczęście, ale reklama zawsze się przyda.
Jasne.
<laughs>
Na koniec chciałem jeszcze Pana zapytać dzisiaj, jak jadąc tutaj do Pana z Wrocławia, usłyszałem, że dzisiaj mamy Dzień Optymisty.
Tak? No, nie wiedziałem o tym.
Tak, czy, czy warto być w życiu optymistą?
Czy ja jestem optymistą? Tak, tak, taki był.
Czy, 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 czy Pan jest optymistą i czy warto w ogóle być optymistą w życiu?
No, naj, najbardziej warto być kimś, kto jest urealniony, dobrze zorientowany. Tak? No, taki nadmierny optymizm, tak zwany hura optymizm jest, jest też niebezpieczny, bo będzie nam znikać z oczu to, co może stanowić jakieś źródło zagrożenia czy niebezpieczeństwa.
Mhm.
Tak? Ale generalnie no, taki optymizm, powiedziałbym, Fundamentalny, fizjologiczny <laughs> czy umiarkowany jest, jest zdecydowanie pomaga żyć.
Umiarkowany.
To, to jest tak, takie patrzenie w przyszłość z ufnością, tak? No też on to działa na tej zasadzie, że my wtedy uruchamiamy swój potencjał. Tak? Właściwie, właściwie do tego się sprowadza. Tak? Że my naprawdę uruchamiamy swój potencjał, że pff, po prostu idziemy na całość w to życie.
Ufamy, wierzymy.
Ufamy, wierzymy i, i nie marnujemy czasu, prawda? Bo z kolei pesymizm, taka, taka czarna wizja że tego, co w przyszłości, tak? No, uruchamia, wprowadza nas w stres, a poza tym no, tym samym uruchamia te wszystkie takie zachowania, które mają służyć obronie, tak? Właśnie zachowawcze, konserwatywne.
Mhm.
No i można zmarnować życie w ten sposób, tak?
Życie.
Bo niezależnie od tego, co się jutro wydarzy, no to, to dzisiaj jest fajny dzień.
Jakby podsumowując naszą rozmowę, bądźmy urealnieni, bądźmy optymistyczni i żyjmy tu i teraz, i żyjmy z pasją.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
I zaangażowaniem, zaangażowaniem.
Bądźmy zaangażowani. Dziękuję bardzo za zaangażowanie w naszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Dziękuję.